Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z myczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama Weziv. Ponadto zapraszam was na mojego Discorda, ponieważ jeśli zrobicie screenka, że używacie mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite i wstawicie to na Discorda, no to możliwe, że zostaniecie pozdrowieni na odcinku, także myślę, że dosyć fajna opcja. Ponadto każdy komentarz o treści szklanka serduszko, i także piszcie w komentarzu szklanka, a ja wam przypinam serduszko. Tysiąc łapek w górę to kolejny taki odcinek, kliknijcie w ten czerwony guzik tam na dole, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam parę błędów, no i generalnie nie polecam wykonywać błędów, za to można dostać bana, no a ja to wszystko robię na oddzielnych trybach, no i oczywiście jest to w celach rozrywkowych, nie wykorzystuję tych błędów dla jakiejkolwiek przewagi. No a teraz zapraszam do odcinka. Dobra, a więc generalnie, żeby wykonać pierwszy błąd, musimy pójść na naparzankę, także to właśnie zrobimy, także klikam sobie graj, no i zaraz będziemy na naparzance. No i generalnie tego błędu potrzebujemy w sumie no to tego paliwa, właściwie no to kanistra z benzyną dokładniej. No i potrzebujemy oprócz kanistra z benzyną, potrzebujemy te nowe oponki, nowy item. Także w sumie no to takie dwie, myślę, że niezbyt rzadkie rzeczy, wystarczy chyba polecieć na stację i powinny obie być, a jeśli nie, no to będziemy ich szukać pół wieku, także mam nadzieję, że jednak będą od razu na stacji. No i w ogóle ostatnio, jak nagrywałem to, no to normalnie mi wywaliło nagranie, ale szkoda, bo miałem nagrane, jak włączyłem sobie na naparzankę, wywaliło mnie do lobby i włączyło mi się automatycznie solo i do solo mnie wczytywało. Ja nie, ja nie wiem, co się dzieje o tym Fortnite. Dobra, zobaczmy, co my mamy za tereny tutaj. No najlepszych nie mamy, w ogóle nie mam odkrytych tutaj tych. Tutaj myślę, że może być ten. Mogą być te itemki, które chcę, także polecimy, tylko że tutaj może dużo osób polecieć, też to jest problem. No ale dobra, mam nadzieję, że się uda. Także dobra, lecimy, lecimy od razu. Lecimy tutaj w dół i może będą te itemki. Mam nadzieję, że będą, mam nadzieję, że będą, bo naprawdę, no wolałbym nagrać po prostu za pierwszym razem to, bo jest dosyć późno. Dosyć bardzo późno i no jakby ja chciałbym się wyspać. Nie no, nie dolecę na stację benzynową. Nie dolecę tam, no nie, najgorzej. Ty, tutaj nie ma stacji benzynowej? Była tutaj przecież. A no, dobra, jest, bo już myślałem, że to zastąpiło. Czy tutaj będą te oponki? Ja potrzebuję oponek bardzo przenośnych, a kanister z benzyną to myślę, że dosyć częsty item. Ale oponki... O, są oponki? Są oponki i kanister z benzyną. Nie wierzę. Dobra, mamy obie rzeczy. Także teraz musimy się zbudować. Do... Mamy przecież macy. Dobra, to budujemy się do góry. Także musimy coś takiego zbudować. No i generalnie budujemy się do góry, tutaj normalnie. No nie wiem, na przykład tutaj sobie zbudujmy. No i teraz robimy sobie coś takiego. Kładziemy sobie tutaj kanister z benzyną. Dobra, na to oponki.
I teraz zniszczymy to i jak widzicie, te oponki sobie latają. Możemy normalnie tutaj się dostać na te oponki i możemy sobie latać normalnie na tych oponkach. I generalnie to nie wszystko, ponieważ no już, już mi to ktoś kolapsuje. On nie wie, że jakby na tych oponkach mogę sobie stać. Ale możemy sobie coś takiego zrobić. No i tylko żeby mi się udało. O, dobra. No i teraz możemy całe to skolapsować. No jak widzicie, a dobra, to nie ktoś, tylko to jest bot. Jak widzicie, ja jestem na oponkach. No nie, ześlizgnąłem się. Jestem na oponkach, no i one se lewitują i ja na nich se stoję. <laughs> Także mega, mega opcja. Dobra, to nieważne. Przejdźmy już do kolejnego błędu. Wyszedłem z naparzanki, a uświadomiłem sobie potem, że mam kolejny błąd, który no przyda mi się na naparzance. Także no, no, <laughs> no. Tutaj sobie możemy polecieć na stację i tutaj mamy kolejną stację. Także dobra, mamy dwie stacje na pewno na naszej połowie, także to, to jest spoczko. Także wziąłbym tak, wziął tutaj oponki, jeśli nie będzie dwóch, no to poleciał sobie tutaj i tutaj poleciał. To, to jest mój plan na oponki w tej gierce. Dobra, i wyskakujemy od razu i lecimy na stację benzynową, która się znajduje tutaj dokładnie. Także co, w ogóle, no pierwszy błąd naprawdę mi się na przykład mega podobał, mega fajny był, także lecimy od razu tutaj i zobaczymy, czy tutaj będą dwie oponki, czy muszę lecieć na drugą stację benzynową. Jeśli będę musiał lecieć na drugą stację benzynową, no to troszeczkę oczywiście gorzej, ale też nie będzie jakoś źle, ponieważ one nie są jakoś mega oddalone. Tutaj są oponki, tutaj czy gdzieś będą oponki, czy nie za bardzo? Niestety tutaj nie ma, także musimy lecieć dalej. Także dobra, weźmy sobie jeszcze jakieś itemki w razie czego. No i dobra, teraz musimy zbudować sobie tutaj takie coś, co teraz ja zbuduję. A mianowicie, no to najpierw zróbmy sobie jakiś w miarę git teren. Dobra, i budujemy sobie coś takiego. Chyba tak to się robiło. No i teraz będziemy musieli... Teraz będzie zręcznościowe, ponieważ będziemy musieli rzucić oponę. Ona się odbije i musimy w tą oponę rzucić. No, no, no nie wyszło mi. No, będzie to ciężkie do wykonania, od razu wam mówię. Ale podobno się da, także zobaczymy, czy się da. A, dobra. To, to żem zrobił. Muszę lepiej wycelować. Dobra, siup, siup. O, udało się! Udało się! No i jak widzicie, tutaj mamy lewitujące oponki. Lewitujące oponki za pomocą dwóch oponek. Także jeśli nie macie kanistra z benzyną, no to możecie sobie wziąć dwie oponki i też będzie spoczko. Także dobra, coś takiego robimy i... No nie, chwila. Tak, tak, dobra. No i jak widzicie, mamy takie lewitujące oponki.
No i naprawdę to jest spoczko błąd i w ogóle, że mi on się udał do wykonania. Także naprawdę myślę, że mega fajnie. No i przejdźmy już oczywiście do kolejnego błędu. Dobra, więc słuchajcie, generalnie ten błąd to będzie nagranie od pewnego youtubera, do którego link macie w opisie. I to dlatego, ponieważ po prostu jakby ja już mam wykonane te wyzwanie, a jest to błąd na expa, a właściwie to na wyzwanie, za które jest dużo expa i chyba jest parę etapów tego wyzwania. Ja już je mam wykonane, także no tak średnio mógłbym wam to pokazać, ale generalnie to tutaj będziecie mieli nagranie, jak to wszystko wygląda. A więc najpierw musimy się udać na tą miejscówkę, no i wymienić się z tą panią, z tym botem. Musimy się wymienić złoto za po prostu kości. No i z tego co wiem, żeby to zadziałało, to musicie chyba mieć sto pięćdziesiąt złota co najmniej. Także jeśli macie wolne sto pięćdziesiąt złota w swoim Fortnite'owym ekwipunku, no to możecie sobie wykonać ten błąd. A błąd jest bardzo prosty, jest na expa, także myślę, że dosyć fajnie. Następnie musicie sobie zniszczyć taki jeden itemek, z którego wypada po prostu kość. No i następnie, jak mamy tą jedną kość, to wyrzucić wszystkie, które my mamy kości. No i w ten sposób następnie to wszystko podnieść. No i powinno wam się zaliczyć całkowicie całe zadanie. No i w ten sposób zdobywacie sobie po prostu darmowego expa. Tam za to jest chyba trzynaście tysięcy expa, jakoś tak. Więc nie jest to mała ilość, ale za to, no to z drugiej strony niestety jest to tylko jednorazowy błąd. No i generalnie nie jest to nielimitowane. Ale wydaje mi się, że naprawdę błąd jest mega fajny, no i mega warty uwagi. Jednak pamiętajcie, że za błędy można dostać bana, no i ja nie polecam ich wykonywać. No i co, no naprawdę błąd jest mega fajny i działa. Także co, no przynajmniej na moment nagrywania tego odcinku działa. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i dajcie znać, który błąd może najbardziej wam przypadł do gustu z dzisiejszego odcinka. Także co, dajcie znać o tym w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już oczywiście powoli będę z wami żegnał. Pamiętajcie, że każdy komentarz o treści szklanka, serduszko, ja także piszcie w komentarzu szklanka, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, ponieważ tysiąc łapek w górę to kolejny taki odcinek. Zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zapraszam na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie Fortnite. Jeśli zrobicie screenka i wyślecie to na mojego Discorda, że mnie wspieracie z tym kodem, no to możecie zostać pozdrowieni, także myślę, że dosyć fajna opcja. Aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także co, trzymajcie się, no i cześć!